Dziś za nami panie, panowie w pięknych kapeluszach, wystrojeni wszyscy. Kapelusz to dzisiaj najważniejszy rekwizyt u nas, ale ważniejsza jeszcze od tego kapelusza jest dusza, w której gra dzisiaj radość, bo mamy w ramach Tygodnia Aktywności Społecznej Mieszkańców Strzegomia Marsz Kapeluszowy, emerytów i rencistów, wszystkich ludzi, którzy chcą aktywnie spędzać czas. Ze mną jest szefowa całego zamieszania. Ja bardzo dziękuję, Gieniu, za ten piękny dzień. Miałem dzisiaj trudny poranek i dopiero kiedy wy pojawiliście się w urzędzie, zaczęło się trochę radośniej i weselej, bo tyle nam radości i wesołości dostarczacie, za co bardzo serdecznie dziękuję. A dzisiaj szanowni goście, Kamil Zieliński, wojewoda, który nas wspierał, kiedy był wicewojewodą, Kasia Mrzygłocka, posłanka, także kandydatka do Sejmu, także Grzesiu Grzegorzewicz, który startuje do Sejmu, dlatego ta ranga tej imprezy jest bardzo, bardzo, Gieniu, wysoka, ale najważniejsi są tutaj emeryci, renciści i ci, którzy lubią się bawić. Dziękuję ci serdecznie. Jak to się stało, że znowu jesteśmy razem?
Dziękuję serdecznie. To, że jesteśmy razem, to zawdzięczamy właśnie do takie serduszko gorące ma pan burmistrz, że my byśmy nie mogli tutaj nie być razem.
<laughs>
Wspaniale, że frekwencja dopisała.
Bardzo miło pogody, nie?
Jesteśmy radośni, że jednak na nasz apel przychodzą emeryci, renciści, wiedzą, że to jest święto nasze senioralne i wiedzą, że nasze władze zawsze o nas pamiętają. Jestem ogromnie wdzięczna i cieszymy się, że tak cudownie współpraca się układa.
Tak jest. To miłego dnia życzymy oboje. A teraz zabawa idzie, bo zaraz będzie wybór najpiękniejszych kapeluszy. Więc zobaczymy, kto wygra główne nagrody, bo nagrody przewidziane.
Tak, nagrody przewidziane. Trzy pierwsze miejsca najlepiej będą nagrodzone, a myślę, że jeżeli się znajdzie nawet 10-15 osób, to też damy radę.
Pan redaktor mi tu przeszkadza, a ja tutaj kiełbasę rozdaję, ale to nie jest kiełbasa wyborcza, tylko kolejna fiesta kapeluszowa. Strzegomski Marsz Kapeluszowy. Spotkaliśmy się w urzędzie gminy, wysłuchaliśmy pięknych pozdrowień, pięknego przemówienia pana burmistrza, ale także tych pięknych tonów, którzy nasi kochani seniorzy w tych pięknych polskich tradycyjnych pieśniach nam zaserwowali. To wielka radość patrzeć na uśmiechnięte twarze, na te piękne, kolorowe kapelusze.
Na tą taką z serca płynącą wrażliwość. Trzeba powiedzieć tak, nam młodym jeszcze tak się nam wydaje, ale brakuje nam tej energii, którzy mają nasi rodzice i dziadkowie. Dzisiaj to obserwowaliśmy tutaj w Strzegomiu. Teraz tutaj w Karmelu grill, teraz tutaj razem z panią poseł, z panem burmistrzem gotujemy, grillujemy, rozdajemy kiełbasy, bawimy się wspólnie przy pięknych, tradycyjnych śpiewach. Wszystkiego dobrego dla wszystkich naszych seniorów. Zdrówka, zdrówka i jeszcze raz zdrówka.